Rynek Starego Miasta powstał na przełomie XIII i XIV wieku. Ma kształt prostokąta o wymiarach 90 na 73 metry. Przez kilka stuleci stanowił centrum życia politycznego, gospodarczego i kulturalnego miasta. Pośrodku rynku znajduje się symbol stolicy – pomnik Syrenki. Domy na rynku były początkowo drewniane. Pierwsze domy murowane zaczęto budować w drugiej połowie XIV wieku. Były one nieotynkowane i wąskie, przeważnie dwukondygnacyjne. Najszersze z nich miały na jednej kondygnacji najwyżej trzy okna. W XVII wieku kamienice otrzymały kolorowe elewacje i ozdobne portale. Niektóre z nich posiadały nadbudowę, tak zwane latarnie, które oświetlały wewnętrzne klatki schodowe kamienic. Partery kamienic i piwnice przekształcono w sklepy i składy kupieckie. W 1916 roku cztery strony rynku otrzymały własne nazwy: Hugona Kołłątaja, Jana Dekerta, Franciszka Barsa, Ignacego Zakrzewskiego. Podczas Powstania Warszawskiego Starówka broniła się przez 33 dni. Rynek został zniszczony w 90%. Ocalały tylko piwnice, partery i trochę wypalonych murów. Po wojnie podjęto decyzję o całkowitej odbudowie rynku. Pracę zakończono w 1953 roku.
Kanonia. Znajduje się tutaj najwęższa kamienica w Warszawie. Od strony placu ma szerokość tylko jednego okna, 140 cm. Na środku placu umieszczono spiżowy dzwon pochodzący z 1646 roku. Odlew dzwonu wykonał odlewnik królewski Daniel Tym. Kościół Matki Bożej Łaskawej, patronki Warszawy i stojąca tuż obok najstarsza świątynia stolicy, Bazylika Archikatedralna Świętego Jana. Świątynia była świadkiem wielu ważnych wydarzeń historii Polski. Podczas ostatniej wojny podzieliła losy miasta. Odbudowano ją w latach 1948-56 w stylu gotyckim. Od 1966 roku w ołtarzu głównym znajduje się kopia obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Nagrobek Książąt Mazowieckich to jedyny oryginalny nagrobek rzeźby renesansowej w Warszawie. Grobowiec prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego. W połowie XIV wieku wybudowano murowaną wieżę zwaną Wieżą Grodzką. Obok niej książę Janusz I wzniósł prostokątny budynek dla celów mieszkalno-reprezentacyjnych, tak zwany Dom Wielki. W końcu XV wieku od strony kanonii wzniesiono zespół zabudowań nazwany Dworem Mniejszym. Zamek był siedzibą książąt mazowieckich. W 1526 roku stał się prowincjonalną rezydencją królewską.
Za panowania Zygmunta Augusta zamek został rozbudowany. Przebudowę rozpoczął król Zygmunt III Waza. Przeniesienie stolicy z Krakowa do Warszawy wymagało rozbudowy zamku, który stał się rezydencją monarszą oraz siedzibą najwyższych władz i urzędów państwowych. Po rozbudowie jego bryła stanowiła nieregularny pięciobok z wewnętrznym dziedzińcem. Za panowania ostatniego króla, Stanisława Augusta Poniatowskiego, urządzono na nowo reprezentacyjne wnętrza. W murach zamku Sejm Czteroletni uchwalił Konstytucję 3 maja 1791 roku. Po upadku Powstania Listopadowego zamek stał się siedzibą carskich namiestników i generał-gubernatorów. Po odzyskaniu niepodległości w latach 1921-39 był siedzibą prezydenta Rzeczypospolitej. Tutaj mieściły się jego biura i kancelarie. Zamek Królewski dzisiaj pełni funkcję muzealną i reprezentacyjną. Służy, zgodnie ze swoją wieloletnią tradycją, celom reprezentacji państwowej. Tuż obok Bramy Grodzkiej Zamku Królewskiego można zobaczyć dwa stare trzony kolumny króla Zygmunta III Wazy. Pierwszy z chęcińskiego marmuru z 1644 roku, drugi zaś z różowego granitu włoskiego z 1887 roku, zniszczony przez Niemców w roku 1944. Tuż obok zamku znajduje się Pałac pod Blachą z 1720 roku. Pałac był własnością króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Obecnie jest siedzibą naczelnego architekta miasta stołecznego Warszawy. Widok na Stadion Narodowy, Kościół Świętej Anny i trasa komunikacyjna wschód-zachód.
W obecnym kształcie Plac Zamkowy powstał dopiero w latach 1808-18. Na środku placu znajduje się najstarszy świecki pomnik w Polsce – kolumna króla Zygmunta III Wazy. Pomnik powstał z inicjatywy Władysława IV, który chciał w ten sposób uczcić pamięć swego ojca, który przeniósł stolicę z Krakowa do Warszawy. Pomnik wzniesiony został w 1644 roku. Krakowskie Przedmieście jest jedną z najpiękniejszych ulic Warszawy.